Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym haulu wyprzedażowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, na początek projekt trzysta sześćdziesiąt, kolejny element. I dzisiejszy element przymocowałam tutaj, w tym miejscu. Dawno nie miałam na sobie tej koszuli. Jest po prostu taka piękna, na nowo ją odkryłam, że tak powiem, jest świetna. Dobra, zapraszam Was teraz na dzisiejszy film. Jak zawsze wszystko jest y, chyba poukładane tak kategoriami, żeby było łatwiej oglądać, żeby łatwiej było się w tym wszystkim połapać. Jako pierwsza odzież wierzchnia i na początek fioletowy płaszcz. Już ja żyję jesienią. Nie wiem jak ja, y, jak to ze mną jest, ale tak wiadomo, temperatury są bardzo wysokie, natomiast ja już myślę o październiku, listopadzie. Ja chyba bardzo lubię jesień, w ogóle każda pora roku jest fajna, ale jesień to jest coś, co ja lubię. Ja wtedy nie marudzę, dlatego że ja jestem taka uspokojona jesienią i uwielbiam jesienne stylizacje. Ten płaszcz jest w kolorze fioletowym, takim śliwkowym, osiemdziesiąt procent wełny, dwadzieścia procent poliamidu, czy tam czegoś takiego sztucznego, ale osiemdziesiąt procent wełny, więc przewaga składu szlachetniejszego. Zwykły, taki prosty, troszkę krótszy, na mnie jest taki oversize'owy. Bardzo Wam go polecam. Ma fajne, ciekawe właściwie takie guziki duże i jest niesamowicie ciepły i wygodny. Kolejny płaszczyk to jest marka Dorothy Perkins, rozmiar szesnaście, czyli czterdzieści cztery. Dla mnie też taki lekko oversize'owy, wydaje się być w stanie idealnym. Postaram się wszystko, tak jak dodaję te rzeczy, to dzisiaj naprawdę starałam się jeszcze dokładniej je przeglądać, żeby powiadomić Was o ewentualnych jakichś tam drobnostkach, wadach. Niekiedy zdarza mi się to naprawdę przeoczyć, bo wystawiam rzeczy często po nocy i wydaje się coś, że jest w stanie idealnym, a potem na przykład jakaś plamka wychodzi. Nie robię tego specjalnie, moi kochani, jestem tak jak każdy człowiekiem, ale jestem osobą uczciwą, w razie czego jak komuś się po prostu ktoś odkryje jakąś plamkę, to ja zawsze dogaduję się z taką osobą, zwracam pieniążki, nie ma żadnego problemu. Dobra, wracając do tego płaszcza, jest on bardzo ładny, taki, w takiej formie krótszej, lekko podniesione ramiona, także coś takiego. Teraz płaszczyk taki w takim kolorze niebieskim, bardzo fajny odcień tego koloru, może wpadać Wam, wyświetlać Wam się jako fioletowy. Może być na takim pograniczu, ale bardziej jest to niebieski. Jest to płaszcz w stu procentach wykonany z wełny. Jest to vintage, z tyłu tak się prezentuje, ma fa- w fajny sposób wszyte tutaj rękawy. Dla mnie jest oversize'owy, jeżeli znajdę wymiary takie, w sensie metkę, to też oczywiście Wam podam.
Kolejna rzecz to jest płaszcz vintage, taki prochowiec, bardzo taki uniwersalny. Mam coś podobnego w swojej garderobie w kolorze takim bardziej szałwiowym. No i jest taki ogólnie spoko, można się w niego skryć, schować, stylizacja bardzo wygodna do sportowego obuwia, do eleganckiego, do wszystkiego takie płaszcze można po prostu założyć. Na górze taka sprzączka, widzę, że mi tutaj teraz grucha w tym momencie. Duży, taki, no dla mnie po prostu oversize'owy, fajny i Wam go też bardzo polecam. To jest ta marka Delmot. Często o niej mówiłam, że mam sporo rzeczy właśnie tej marki. Nie śmiejcie się, ale teraz coś takiego kupione na dziale męskim, ale y, kupiłam to dla siebie, ja to naprawdę nosiłam. Y, taki gangus po prostu ze mnie był, na takiej zasadzie, B M K do tego i na miasto się śmiałam, że właśnie to pasowało y, trochę do mojego samochodu. Śmiechem, żartem oczywiście. Y, jest to większe, czyli w ogóle, no bo męska to jest kurtka, dla mnie to jest taki oversize. Y, w sumie to fajnie się w tym czułam, bardzo wygodna y, kurtka. Dodatkowo to nie, ta stylizacja, która Wam się wyświetli, jak wiecie, to są takie filmy specyficzne, tutaj e, staram się rzeczy pokazać bardziej, a nie wydziwiać jakieś stylizacje. E, do tej kurtki nosiłam skarpetowe takie moje botki i mm, rajstopy cienkie piętnastki, czarne i fajna była z tym naprawdę stylizacja. I czułam się w tym nieźle. Kolejna rzecz to jest taki mm, żakiet, blazer, taki mgiełkowy, trochę bardziej przewiewny. E, oczywiście jest to vintage, rozmiar pięćdziesiąt, czyli troszeczkę większy. Mamy tutaj bardzo ciekawe guziki, które oczywiście przykuły moją uwagę. Jest to kolor zielony, bardzo, bardzo ładny. Z tyłu to się tak prezentuje. Wymiary i wszystko oczywiście w opisie na Vinted. Kolejna rzecz to jest marynarka w kolorze, taki żakiet w kolorze takim morskim e, i to jest marka Papaya. Z tyłu tak się prezentuje. Zwykły, taki prosty, ale bardzo, bardzo ładny kolor. Dodatkowo tutaj ozdobą jest ten atłasowy taki jakby kołnierzyk i to bardzo ładnie wygląda. Fajnie wygląda, zobaczcie, prezentuje się to z czerwonym kolorem paznokci. W ogóle czerwone mi do wszystkiego pasuje, jakoś tak e, ożywiają stylizację. Miałam te zielone, ale mi się nie podobały, e, więc już na drugi dzień miałam przemalowane. Dobra, nie będę już o tym pleść bzdur, tylko skupiam się na tych rzeczach, które jeszcze mi zostały Wam do pokazania. Teraz żakiet vintage, coś takiego. Sprzedaję go, ponieważ kupiłam coś podobnego gdzieś, powiedzmy w odcieniach, też we wzorze, czyli motyw kwiatowy. Ten żakiet bardzo Wam się podobał, więc będzie dzisiaj możliwość kupienia tego żakietu ode mnie. To jest, nie wiem czy wspominam tak, to jest vintage, wiadomo, ale bardzo, bardzo ładna rzecz i też Wam go polecam.
Teraz takie jakby poncho, powiedzmy, takie bolerkiem to nie nazwę, nie cierpię bolerek. To jest wykonane chyba z wełny, z tego co mi się, z tego co, co jestem w stanie stwierdzić i odgadnąć. Szukałam metek, ale chyba nie ma w środku. Mamy tutaj zapięcie w postaci takiej sprzączki, futerko takie i to jest rozmiar czterdzieści cztery. Z tyłu to się tak prezentuje. Bardzo elegancka rzecz i też Wam ją polecam. Teraz taki sweterek, który naprawdę mm, bardzo, bardzo lubiłam. To jest sztuczne futerko. Sweterek jest akrylowy, raczej taki sztuczny, ale nic się z nim złego nie dzieje. Naprawdę bardzo lubiłam z nim tworzyć takie stylizacje eleganckie. Ubierałam go do takich moich neonowych kozaków i on robi naprawdę taką fajną robotę, bo wyglądamy w nim mm, bardzo elegancko. O, w ten sposób Wam powiem. I kołnierz mamy odpinany, więc można też wykorzystać sobie ten sweterek jako taki czarny kardigan. Wcale nie musimy nosić tego sztucznego futrzaka, chociaż on jest taką ozdobą, jeśli chodzi o ten kardigan. Teraz taki cieniowany sweterek ręcznie robiony. Tak, ktoś go chyba sam robił, nie ma tutaj nigdzie metek. Bardzo ładne kolory fioletowe i taki, taki jest właśnie, powiedzmy, przeplatany tymi różnymi kolorami, bardzo ładnie wygląda. Z tyłu tak się prezentuje, to, to jest też kardigan i on jest zapinany na trzy guziki, które są w postaci takich fioletowych kwiatuszków. Wydaje mi się, że jest tutaj wełna i coś jeszcze, ale nie jestem pewna, więc nie będę tutaj y, chyba strzelać, bo mogę po prostu kogoś oszukać niechcący. Teraz przepiękny zielony sweterek, który na zdjęciach nie wygląda na tak piękny, w sensie nie udało mi się wydobyć tego pięknego zielonego koloru. Mam coś podobnego w swojej szafie, tylko z Angory i tamten sweterek bardzo Wam się podoba. Udało mi się znaleźć coś takiego. I ten sweterek jest wykonany z tego co wiem z wełny i z akrylu, więc taki skład mieszany. Bardzo przypomina mi tamten sweterek, który mam właśnie z Angory i stwierdziłam, że dwóch takich nie potrzebuję, a był naprawdę śliczny i go po prostu kupiłam. Także bardzo Wam ten sweterek polecam, bo jest śliczny. Kolejna rzecz to jest taki blazer w kwiaty, w paski z taką lekko błyszczącą niteczką. Ostatnio go sobie ubrałam i fajna była z nim stylizacja. Stwierdziłam, że teraz chciałabym go już przekazać dalej, czyli sprzedać. Fajne, ciekawe rękawy, to jest vintage. No i po prostu tak, tak on się prezentuje. Fajne połączenie kolorystyczne i ogólnie paski, kwiaty. Te paski są takie delikatne, ale gdzieś to naprawdę na żywo widać i bardzo fajnie to wygląda. Teraz taka narzutka w stylu takiej hrabiny, styl barokowy, bardzo mi się podoba. E, tutaj kilka guzików, e, To znalazłam ostatnio, robiąc porządki. Nie pamiętam, co ja miałam z tym zrobić, ale ogólnie rzecz biorąc jest to naprawdę fajna rzecz. Zastanawiałam się, czy nie ubierać tego na plażę, na przykład pod strój kąpielowy, na strój, przepraszam, kąpielowy, jakoś to wykorzystać, ale już tyle mam tych narzutek, że wystarczy. Rozmiar czterdzieści cztery, czyli taki oversize'owy, natomiast oczywiście podam Wam dokładne wymiary. Teraz taka przepiękna vintage koszula, fajne wzory, taka, e, taka mozaika. Najbardziej podoba mi się kolor niebieski, który tutaj e, wydobywa się z tej koszuli. Naprawdę e, świetnie to wygląda. Ona z tyłu tak się prezentuje, ma ciekawe rękawy, e, takie szersze. No i jest ogólnie na dole inaczej tak trochę zrobiona niż zwykła koszula, bo ma taki szerszy jakby... Mm, szerszy ten pasek zrobiony i troszeczkę inaczej to wygląda. Delikatnie przypomina to taką, taki troszeczkę żakiet, blazer, ale ja uważam, że jest to koszula i też Wam to bardzo polecam. Teraz marka Next i taka bardzo fajna koszula, która jest, zobaczcie, w takich, składa się z takich szczegółów, można powiedzieć, bo mamy tutaj ładne guziki na, na rękawach, na mankietach, no ogólnie drobne kwiatki, jest bardzo wygodna. Tutaj też są takie kolorowe guziki pod kolor tego wszystkiego, czyli nie takie zwykłe czarne, tylko gdzieś na nich są takie plameczki. Z tyłu tak się to prezentuje. Fajnie to jest zrobione i też oczywiście Wam dokładne wymiary podam na Vinted. I jeszcze taka koszula w kolorze fuksjowym, różowym, jest to koszula vintage. Można ją sobie tutaj zawiązać pod szyją. No ja zrobiłam sobie taką kokardę, ale też fajnie wygląda tylko taki, takie przewiązanie i to puszczone tak jakby luzem. Mamy tutaj dwa kwiatki na niej, takie jakby, no, które stanowią ozdobę, gdzieś mocno się nie rzucają w oczy, ale fajnie ta koszula dzięki temu wygląda. To jest um, taka koszula z rodzaju tych mgiełkowych, delikatnych, takich przewiewnych. Zwykła, prosta w sumie, ale też coś się na niej takiego e, dzieje. Teraz, kochani, trochę sukienek. Jako pierwsza taka sukienka bez pleców. Mamy tutaj usztywnienie w biuście, e, mamy ozdobę. Tę sukienkę piorę ręcznie, dlatego że może się ta sukienka w pralce od tej ozdoby pozaciągać i zmechacić. No ogólnie zniszczyć. Z tyłu tak się prezentuje. To jest kolor taki mm, brązowy, delikatny w sumie, delikatny taki, gdzieś mi kojarzy z kolorem ceglastym, no nie wiem dlaczego, ale e, nie do końca lubię ten kolor, ten kolor. Gdyby ona była w innym e, odcieniu, to lepiej bym się w niej czuła. Za brązem jakoś tak nie przepadam, ale ta sukienka jest bardzo wygodna i może się przydać na jakieś fajne wakacje. Teraz sukienka taka bardziej, powiedzmy, sportowa, marka Tommy Hilfiger i tej sukienki nie kupiłam w second handzie, kupiłam ją w Nowym Jorku i chciałabym ją po prostu teraz już sprzedać. Jest ze mną bardzo długo, to jest rozmiar S. Bardzo wygodna sukienka, bo ona dopasowuje się fajnie do ciała, do sylwetki. Tutaj mamy takie wycięcie na plecach. Sportowa, granatowa po prostu sukienka.
Same takie maxi te sukienki mam dzisiaj, chyba tak mi się wydaje. I kolejna to jest taka w gwiazdki, kolor taki beżowy, beżowo, taki kremowy, gdzieś coś takiego. Rozmiar S na M. Oczywiście też wymiary Wam podam, ona jest na mnie za duża. Ja musiałam sobie tutaj założyć do niej pasek. Długa, fajna taka sukienka, ona nie prześwituje, bo mamy pod spodem jeszcze wszytą taką półhalkę, więc bezpieczna jest ta sukienka. Z tyłu ona tak się prezentuje. Taka ciekawa wydaje mi się. Guziki też ma fajne, wszystko jest tutaj dopracowane. Teraz taka sukienka, która jest ze mną bardzo, bardzo długo i to jest taka sukienka indiańska, ja bym ją nazwała. Oczywiście ja zakładam do niej pasek, dlatego że lepiej się w ten sposób czuję. Niedawno sprzedawałam coś podobnego w kolorze zielonym, jakąś y, taką wersję y, właśnie w innych odcieniach. Tamta była trochę większa. Y, natomiast no, ta, ta jest czerwona, czerwona taka niebieska, też w takie wzory. Bardzo jest fajna. Z tyłu ona tak się prezentuje. Jeżeli ktoś lubi takie sukienki, to, to proszę bardzo, jest taka u mnie możliwość kupienia ode mnie takiej właśnie y, cudaśnej sukienki. Teraz coś takiego i ta sukienka jest bardzo ładna, jeśli chodzi właśnie o wzory, kolory, wszystko mi się w niej podoba, ale jest na mnie mega za duża, ona mnie pogrubia i źle się w niej czuję. Możliwość regulacji ramionczek, one są dość szerokie, w ogóle to jest taki większy rozmiar, czterdzieści cztery, marka Next, też takie usztywnienie mamy tutaj w biuście. Próbowałam się uratować tą wstążką tutaj, gdyby ona była po całości, to może by to lepiej wyglądało, albo wcale gdyby jej nie było, to może bym zakładała pasek i byłoby jeszcze ok. No ogólnie bardzo ładne wzory, kolory, no nie jest jakoś taka wielka, ale gdzieś ja nie do końca się w niej dobrze czuję. Z tyłu tak się prezentuje. Idealna na jakieś takie wyjazdy letnie i tego typu właśnie klimaty. Teraz welurowa, taka aksamitna sukienka i to też jest vintage, bardzo, bardzo stara, rozmiar dwanaście. Z tyłu tak się prezentuje, ale jest w stanie idealnym, tak się przynajmniej mi wydaje. Ona wpada gdzieś w kolor taki zielony. Z przodu tak się prezentuje. Zapinana jest z tyłu na zamek i będąc sama w domu udało mi się ją zapiąć, tak że jest, jest ok ta sukienka. Teraz taka sukienka vintage na ramionczka i czemu ją sprzedaję? Słuchajcie, bo ostatnio, jak wiecie, kupiłam takie z dzianiny jakby sukienki też vintage i mam ich już sporo, można tak powiedzieć, więc stwierdziłam, że tej, tę muszę po prostu sprzedać, przekazać ją dalej. I to jest sukienka w rozmiarze S, też bardzo, bardzo fajna. Na dole jest lekko taka rozkloszowana, delikatnie błyszczy, ona się może przydać nawet na takie sylwes- na Sylwestra, na takie klimaty, ale również latem, na chłodniejsze wieczory, jak ktoś lubi tak błyszczeć, no to jak najbardziej też ta sukienka się sprawdzi.
Teraz coś takiego, co jest na mnie za duże i musiałabym to zwężać, jednak stwierdziłam, że nie będzie to dobrze wyglądało, ponieważ moje zwężenie doszłoby do tego obramowania i ta sukienka straciłaby swój urok, ponieważ ona gdzieś w fajny sposób modeluje sylwetkę i wyszczupla właśnie przez dodanie tego tutaj paska. Ona bardzo ładnie tworzy tutaj taką sylwetkę, że wyszczupla talię i delikatnie podkreśla tak jakby biodra. Bardzo fajna zresztą jest ta sukienka, ona mi się niesamowicie spodobała, jest w stylu takim barokowym, miałam z nią mnóstwo planów, ale tak jak mówię, za dużo bym musiała ją zwężać i straciłaby ten fason swój, słuchajcie, bo to nie zawsze tak się da, jakby się chciało z jednej strony, a jak wiecie, ja mam tych rzeczy bardzo dużo, więc nie będę tej sukienki demolować. Także coś takiego dla Was i to jest marka Pop Art i rozmiar nie wiem jaki muszę znaleźć. Dwie rzeczy na koniec, to jest taka bluzka, miałam ją przerabiać, ale na takie przeróbki już naprawdę nie mam czasu. Zwłaszcza, że ostatnio dostałam paczki, jak wiecie, w paczki prezentowe i tych rzeczy mam bardzo dużo do przerabiania. Także taka zwykła bluzka, ale też niezwykła, bo mamy fajny wzór na niej, z tyłu tak się prezentuje. Jeżeli ktoś jest troszeczkę niższy, bo ja mam metr siedemdziesiąt dwa z groszami, to może być to dla niego taka sukienka, więc jak najbardziej ok, fajne wzory. Rozmiar dwanaście. Teraz taka plastikowa, można powiedzieć, bluzka w stanie w sumie idealnym. Gdzieś mi się stylizacje z nią podobały. Ja już się nią nacieszyłam, z tyłu tak się prezentuje wzór wężowy, fajny fioletowy kolor. Można dodać do niej kolor taki zielony, bardzo ładnie to wyglądało i właśnie takie sobie z nią stylizacje kolorowe tworzyłam. Teraz, kochani, taka spódnica, która jest chyba wełniana. Miałam do niej żakiet, ale już ktoś go ode mnie kupił. Także dzisiaj jest spódnica, która jest na mnie też za szeroka. Jeżeli zostanie ze mną, to zrobię sobie taką właśnie fajną spódnicę na jesień. Wystarczy, że ją tylko sobie zwężę, natomiast długość zostanie taka, jaka jest. Ona bardzo ładnie wygląda, fajny wzór, no i ogólnie bardzo porządna taka spódnica i to jest vintage. Mamy tutaj zapięcie w postaci zamka i takiego czarnego guzika. Teraz taka vintage spódnica plisowana, ostatnio ją miałam na zakupach w second handzie, dokładnie w takiej stylizacji, jaka Wam się wyświetli. Nie zdążyłam zrobić zdjęcia niestety na Instagram, bo się rozpadało i no i po prostu uciekłam szybko do domu. Taki ciekawy wzór jest na tej spódnicy, ona jest granatowa, bardzo fajna. Polubiłam takie spódnice, mam ich bardzo dużo. Sprzedaję tę jedną, dlatego że już naprawdę mi się te rzeczy w szafie nie mieszczą, więc chyba niedługo zrobię jakąś wyprzedaż takich spódnic, ale jeszcze się zastanowię, bo bardzo je lubię. Ta też skradła moje serce. Kupiłam ją w Tania Odzież Retro, z tego co pamiętam, w tym sklepie właśnie takie perełeczki można e, znaleźć.
I kochani, ostatnia rzecz na dzisiaj to są wiskozowe spodnie, które są bardzo fajne, natomiast musiałabym je przerabiać. To jest S K, natomiast no, one gdzieś są na mnie przyduże. A czemu ich nie mogę zwęzić? Bo one są tutaj y, ozdobione takim lampasem cieniuteńkim jakby i mają kieszonki, więc jak ja je zwężę, to stracą, po pierwsze y, stracą lampasy, znaczy stracą to zdobienie w postaci tych lampasów i kieszeni nie będzie. Jeszcze kieszenie mogłabym przeboleć, natomiast ym, one nie będą tak ładnie wyglądały. Miałam nadzieję w sklepie, że one będą na mnie jednak dobre, że może pokombinuję coś z gumką, ale nie mam na to czasu najzwyczajniej w świecie. Będę polowała na takie, tylko może mm, mniejsze, bo są bardzo ładne, te kwiaty są śliczne i też właśnie tutaj kolory bardzo fajne. Jedna z moich obserwatorek chyba ma takie spodnie, bo widziałam u niej stylizację na Instagramie, więc myślę, że one są naprawdę wygodne, fajne i też u niej widziałam, że bardzo ładnie je wystylizowała, także bardzo Wam te spodnie polecam. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam udanych zakupów i chyba nastąpią małe zmiany na moim kanale. Otóż nie będzie hauli wyprzedażowych w niedzielę. Niedzielę zostawię wolną zupełnie od pracy, od nagrań. Tak mi się wydaje, że może w sobotę będą te, te haule wyprzedażowe, może w jakiś inny dzień. Jeszcze muszę to znowu wszystko rozplanować, przemyśleć, bo teraz jest okres taki wakacyjny, letni i ja bym chciała jednak sobie gdzieś wypoczywać w niedzielę, a nie zawsze udaje mi się wcześniej nagrać film. Stąd też dzisiaj po prostu siedzimy w domu, ponieważ chciałam ten film nagrać, wczoraj filmu nie było, więc stwierdziłam, że dobra, dzisiaj film musi być i dlatego dzisiaj nigdzie nie pojechaliśmy. Musimy jakieś takie zmiany chyba poczynić. A teraz Was już bardzo serdecznie pozdrawiam. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają, oraz zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.